Za chwilę zdradzę Ci, w jaki sposób wybiłem się na YouTubie w skali jednego miesiąca, a najlepsze jest to, że dosłownie każdy jest w stanie to powtórzyć. Internet jest wspaniały, nie? W dziejach ludzkości nie było lepszego narzędzia, poprzez które swoją pracę możesz pokazać ludziom. Problem jest jedynie taki, że nie tylko ty chcesz tą pracę pokazać. Miliony innych bystrych umysłów również korzysta z internetu i dzieli się tym, co wiedzą. Więc wyzwaniem nie jest dzielenie się tym, co tworzymy, ale zwrócenie odpowiedniej uwagi, na którą możemy zasługiwać. Uwaga to niezwykle cenna waluta w dzisiejszych czasach, szczególnie w internecie. Jeżeli jesteś w stanie przyciągnąć czyjąś uwagę i otrzymać ją, inni ludzie i przede wszystkim platformy społecznościowe są Ci w stanie za to sowicie zapłacić. Zatem w jaki sposób możemy częściej zwracać na siebie uwagę w internecie? Są trzy czynniki. Musisz tworzyć rzeczy wysokiej jakości, dużej objętości oraz konsekwentnie. Ogólna zasada jest prosta. Im więcej jakościowej treści będziesz tworzyć, tym większą uwagę przyciągniesz. To jest tak proste. Twórz tak dużo i tak regularnie, że ludzie nie będą w stanie Cię ignorować. Początkowa faza. Bez względu na to, jak genialne rzeczy możesz tworzyć, istnieje taka początkowa faza, gdzie twoje dzieła, twoja praca będzie miała bardzo mały wpływ na świat. Aby zbudować tak zwaną przyczepność, czyli moment, w którym ludzie zaczynają oglądać twoje treści i dzielić się tymi treściami z innymi, musisz tworzyć dużo i regularnie. Zobacz, ja ten kanał założyłem w lutym tego roku, a dopiero po pięciu miesiącach codziennie dodawanych filmów, które miały zero lub kilka wyświetleń, zostałem dostrzeżony przez algorytm, a tym samym przez ludzi. I film, który do tego doprowadził w dużej mierze, wrzuciłem w marcu. Ten film pociągnął za sobą kolejną lawinę i w miesiąc wygenerowałem pięć milionów wyświetleń. Nie oczekuj, że wrzucisz kilka filmów, kilka zdjęć czy postów na twój profil czy kanał chociażby na YouTube i to wszystko wystrzeli w kosmos. No nie możemy być ignorantami. Na YouTube czy na innych platformach społecznościowych w tym momencie, jak do ciebie teraz mówię, są wrzucane miliony godzin materiałów. Zamiast liczyć na łut szczęścia, postaw na konsekwentną, codzienną pracę. Ten schemat można odnieść nie tylko do działania w social mediach, ale także do każdego innego celu w twoim życiu. Większość ludzi to są śnieżynki, które topnieją pod presją. I mogło być tak, że razem ze mną w lutym wystartowało kilkaset lub nawet kilka tysięcy podobnych do mojego profilu, ale zostałem tylko ja. Bo ludziom brakuje wiary w siebie, cierpliwości i konsekwencji. To jest jedyna różnica pomiędzy tymi, co osiągają sukces, a tymi, co tego nie robią. Chodzi tylko o sposób myślenia. Istnieje jedna dodatkowa korzyść, że będziesz tworzyć dużo treści. Przede wszystkim poprawią się twoje umiejętności i dzięki temu będziesz tworzyć jeszcze lepsze rzeczy. Jeżeli nie chcesz się wybijać na czyichś plecach i chcesz stworzyć samodzielny, własnoręcznie stworzony sukces, To weź się do pracy i bądź cierpliwy. Wykorzystaj ten czas, kiedy absolutnie nikt cię nie ogląda, do tego, żeby stawać się jeszcze lepszym w tym, co robisz. Bardzo dużo twórców, nawet tych niesamowicie utalentowanych, nigdy nie staną się popularni, bo nie tworzą konsekwentnie treści w dużych ilościach. Po prostu musisz podjąć decyzję, że zaczniesz tworzyć tak dużo treści, że ludzie nie będą w stanie cię ignorować. No i to tyle na dziś. Nie wiem, czy na tego typu rozwiązania liczyłeś, ale pamiętaj, że nie ma żadnego magicznego sposobu czy jakiegoś sekretu na osiągnięcie sukcesu. Tak naprawdę sekrety sukcesu są bardzo proste, tylko nikt nie chce o nich słuchać. Przede mną jeszcze bardzo dużo pracy i drogi do przebycia, czy to na YouTubie, czy na innych platformach społecznościowych, ale jedno co wiem na pewno to to, że jutro wrzucę kolejny film. A ty?